Znajdujemy się dzisiaj w przeddzień Światowego Dnia Choroby Alzheimera. Uniwersytet Szczeciński w grudniu ubiegłego roku utworzył konsorcjum składające się z Instytutu Psychologii, Centrum Diagnostyki i Leczenia Otępień oraz Stowarzyszenia Cogito Wspierania Wiedzy o Chorobach Otępiennych. To jest bardzo ważna inicjatywa dla lokalnego naszego środowiska.
Moje doświadczenie z otępieniem jest niestety duże, bo na oddziałach wewnętrznych takich chorych nam przybywa. I to nie tylko ważne jest, że chory ma zaburzenia pamięci, ale ważne jest również w obecnym pokoleniu tych takich ludzi w moim wieku, że my mamy również słabą koordynację ruchową.
Generalnie jeśli chodzi o objawy psychiatryczne w chorobach, w których występują zaburzenia funkcji poznawczych, zespoły otępienne, generalnie około 80-90% pacjentów doświadcza objawów psychiatrycznych. Te objawy to są głównie zaburzenia depresyjne, zaburzenia lękowe, ale też zaburzenia psychotyczne, zaburzenia zachowania i zaburzenia snu.
Po raz ósmy organizujemy już konferencję alzheimerowską co drugi rok. To jest nośnik wiedzy dla mieszkańców Szczecina, dla lekarzy, dla studentów, licealistów.
Otępienie niesie nie tylko za sobą to, że człowiek jest bezradny, ale również wiele innych funkcji nie funkcjonuje u niego. Zaburzenia w oddawaniu moczu, zaburzenia w chodzie, upadki. Często współistnieje wiele chorób, to jest tak zwana współchorobowość.
Około 90% pacjentów w ciągu chorowania wymaga pomocy psychiatrycznej, wymaga kontaktu z psychiatrą czy z psychologiem. Także jest to bardzo duża populacja chorych w kontekście jeszcze starzenia się populacji, starzenia się społeczeństwa i wzrostu zachorowań na zaburzenia otępienne.
Nie mogę pominąć tego, że Szczecin jest takim wyjątkiem na mapie Polski w różnych inicjatywach związanych z opieką nad pacjentami z otępieniem. Nawet to, że Urząd Miasta wsparł organizacyjnie tę konferencję, dużo o tym mówi.
Jesteśmy w takim momencie, że patrzymy pozytywnie w przyszłość, ponieważ jest prowadzone kilka badań klinicznych na lekach, które mają troszeczkę inny mechanizm działania w porównaniu do tych, co teraz się wykorzystuje, które prawdopodobnie będą znacznie bezpieczniejsze i znacznie skuteczniejsze.